Hej, hej i jeszcze raz hej, moje ziomy. Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dziś poodpowiadamy sobie na pytania fanów, ale zanim to intro. Okej, ziomy, a więc Szalony Bruno pyta: polski rap, co sądzisz? A więc Bruno, nie słucham za wiele muzyki, ale z polskiej sceny cenię sobie takich artystów jak Szpaku czy Alberto. Karolek, podłoga, PL, podłoga, pyta: jaka jest twoja ulubiona gra? Ciężko powiedzieć. Bardzo lubię Team Fortress oraz gry Lego, najbardziej Lego Batman. Ulubione słodycze? Bardzo lubię białe Michałki i Grześki. Ulubiony streamer? Moim ulubionym streamerem jest nie kto inny jak Evron. Ty. Efekt Kobry Jorwerskiej pyta, kto jest twoim ulubionym nauczycielem i dlaczego? Jest to oczywiście Rogal. Cenię go za umiejętności informatyczne oraz wiedzę. Koty czy pingwiny? Lubię psy. Okej, ziomy, idziemy dalej. Mitrix23 pyta, czy pojawi się kiedyś film z Agario? Pewnie, Mitrix. Myślę, że już niebawem. Zychu pisze, siema, fajne skiny. Dzięki tobie, Zychu. Oraz jego pytanie to, co najbardziej sprawia ci przyjemność? Wiesz, bardzo lubię siedzieć. Co najbardziej lubisz pić? Lubię pić zieloną herbatę. Ewentualnie w mojej filiżance znajdzie się odrobina kawy czarnej. Wezuwiusz 2137 pisze: Olo 67, fajne skiny. Najlepszy to ten chłopak z ogniem i wodą na rękach. Bardzo dziękuję, Wezuwiusz.
Pytania Wezuwiusza to: jaki jest twój ulubiony film, serial? Lubię oglądać iCarly na Nickelodeon. Ulubiony sport? Lubię grać w chiński futbol oraz krykiet. Xbox czy PlayStation? Nie posiadam owych konsol. Preferuję gry mobilne. Bob pyta, randka. Zastanowi się Bob. Podłoga Ichigo, podłoga, pyta, noc czy dzień? Definitywnie noc. Nie lubię światła dziennego i zawsze w dzień zasłaniam rolety. Matematyka czy polski? Bardzo lubię pierwiastki, logarytmy i wszelkiego rodzaju funkcje, ale jednak wolę język polski. Kto jest twoim idolem? Moim idolem jest polski pingwin, Minecraft Blowek, Multi Gameplay Guy, Rezi Play Games i JJ Joker. Emily pyta, ilu masz przyjaciół i co o nich myślisz? Mam wielu przyjaciół, z którymi wybieram się na spacery i przechadzki. Lubię też z nimi podróżować oraz uczestniczyć w seansach kinowych. Bardzo ich lubię. Kan 3, podłoga, K, Q, pyta, jakie jedzenie lubisz? Gdy wybór pada na fast food, wybieram McDonald's. Najczęściej wybieram w nim Happy Meal z 4 nuggetsami, małymi frytkami i marchewkami. Natomiast w całokształcie najbardziej cenię sobie 100-letnie jajo. Jest pyszne i rozpływa się w moich ustach. No i dobra ziomy, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Q&A się wam spodobało, koniecznie pozostawcie po sobie kciuka wzniesionego do góry oraz kliknijcie magiczny czerwony guziczek o tam na dole, tak by stał się szary. Ja byłem Olo67, żegnam was i do następnego.